Natalia Barańska, witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje. Dzień Sybiraka w powiecie dębickim. Uroczyście otwarto basen uzdrowiskowy w Latoszynie. Stypendia artystyczne i sportowe rozdane. W Mokrem w gminie Żyraków uczczono pamięć żołnierzy Armii Krajowej zesłanych siedemdziesiąt pięć lat temu do obozów pracy na Syberii. Patronat nad tym wydarzeniem objęło Starostwo Powiatowe w Dębicy.
Powiatowy Dzień Sybiraka rozpoczęła msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Stanisława w Zasowie. Po wspólnej modlitwie odbyła się oficjalna część uroczystości, podczas której historię bohaterów z gminy Żyraków oraz Dębicy przybliżyli Marek Rączka, wójt gminy Żyraków oraz Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Piękna inicjatywa. Nie pierwszy raz jestem tutaj w tym miejscu z tej okazji, ale w ostatnim czasie pani radna, pani dyrektor szkoły w Zasowie, pani Bożena Osocha, Bożena Osocha zwróciła się z prośbą, żeby powiat jednak wziął jakby patronat nad tą uroczystością, ponieważ to jest na tyle ważna historia naszego powiatu, nie tylko tego terenu, że należy ją po prostu, myślę, upamiętniać godnie i należy młodzieży szczególnie i w ogóle społeczeństwu naszego powiatu wskazywać, że takie wydarzenia historyczne miały miejsce. I że tak ważne postaci jak nasi bohaterowie, jak żołnierze młodzi, dziewiętnastoletni, dwudziestoletni, dwudziestokilkuletni, którzy walczyli z okupantem hitlerowskim, później zostali przez sowieckie władze i Polaków współpracujących niestety z władzą sowiecką podstępnie za, zaaresztowani, no i wywiezieni w głąb Rosji. Myślę, że to jest, są rodziny, które żyją tych osób, trzeba je docenić, trzeba szanować tą historię ich trudną i trzeba mówić o tym.
Celem obchodów było upamiętnienie tragicznych losów bohaterów z miejscowości Mokre, aresztowanych i wywiezionych do radzieckich łagrów w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na pamiątkę tego wydarzenia mieszkańcy wsi Mokre wybudowali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku kapliczkę, którą nazwano Kapliczką Sybiraków. To właśnie w tym miejscu przedstawiciele władz samorządowych, członkowie Stowarzyszenia Łączymy Pokolenia Mokre Wczoraj i Dziś, parlamentarzyści oraz rodziny Sybiraków złożyli kwiaty oraz zapalili znicze.
Mieszkańcy Mokrego czczą pamięć wywiezionych mieszkańców Mokrego i okolic na Sybir i to wpisuje się w te obchody również Dnia Sybiraka. A tutaj, jeśli chodzi o Mokre, to jest stowarzyszenie, które pamięta o tym, Łączymy Pokolenia, o tych Sybirakach i o tych wszystkich, którzy W liczbie szacowanej na około dwa miliony, na dwa miliony Polaków, którzy na tej nieludzkiej ziemi albo złożyli kości, albo jak się szacuje, gdzieś około osiemset tysięcy nie wróciło do Polski po wojnie. I tutaj przy tej kapliczce jest tablica, napis. Wymienieni są ci, którzy wrócili do Mokrego i ci, którzy już spoczęli na zawsze na sowieckiej ziemi.
Podczas uroczystości Ryszard Żądło, wiceprezes Zarządu Głównego Związku Sybiraków w Tarnowie, wręczył odznakę Sybiraków sześciu osobom. Wśród wyróżnionych znalazł się między innymi Stanisław Kucięba, inicjator budowy kapliczki Sybiraków, w której upamiętniono trzydzieści trzy nazwiska mokrzańskich bohaterów. Marek Rączka, wójt gminy Żyraków, odznaczony za wieloletnie wspieranie projektów patriotycznych w swojej gminie, oraz Tomasz Czapla, kustosz Muzeum Regionalnego w Dębicy, a także autor książki Pamiętnik z Mokrego. To właśnie dzięki jego książce w tegorocznym Dniu Sybiraka mógł uczestniczyć wyjątkowy gość z Francji, Eric Champeau, którego rodzina pochodzi z miejscowości Mokre, a nazwiska dwóch bohaterów członków rodziny są upamiętnione na ścianie kaplicy Sybiraków.
W rodzinie mojej żony był Sybirak, był jeden z wywiezionych, który nie wrócił właściwie już z Borowicz, Józef Węgrzyn. Wydaje mi się, że, że to jest niezwykle istotne, żeby ta pamięć stawała się czymś, co konstytuuje naszą tożsamość. Czymś takim, co sprawia, że samo przez się zaczynamy czuć się Polakami, zaczynamy czuć się potomkami tych, którzy, którzy walczyli też o ojczyznę.
Powiatowy Dzień Sybiraka uświetnił montaż słowno-muzyczny w wykonaniu uczniów szkoły podstawowej w Mokrem oraz koncert patriotyczny Orkiestry Dętej Gminy Żyraków. Współorganizatorami wydarzenia byli starosta powiatu dębickiego, wójt gminy Żyraków, Sołectwo Mokre, Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie, Szkoła Podstawowa w Mokrem oraz Stowarzyszenie Łączymy Pokolenia Mokre Wczoraj i Dziś.
Działa już basen uzdrowiskowy w Latoszynie. W uroczystościach otwarcia obiektu wzięli udział parlamentarzyści, przedstawiciele urzędów wojewódzkich, starostwa powiatowego, gmin powiatu dębickiego, lekarze oraz przedstawiciele społeczeństwa.
Uroczystość rozpoczęła się powitaniem gości, gdzie następnie przyszła kolej na odrobinę faktów oraz planów na przyszłość przedstawionych przez wójta gminy Dębica Stanisława Rokosza. Władze gminy Dębica z wójtem Stanisławem Rokoszem na czele za główny cel postawiły sobie przywrócenia mu dawnej świetności. Ideą wójta i jego wieloletnie starania w kwestii reaktywacji uzdrowiska wspierała Rada Gminy. Znalazły one poklask również wśród wielu autorytetów.
Porównywalne te wody są do Solca, do Buska i do Chorysa, które są bardzo Oblegane, a o tym świadczy po prostu przychodnia przyrodolecznicza, gdzie niecały rok skorzystało ponad trzydzieści tysięcy albo usług, może tak powiem. Natomiast to nam przyspieszy otrzymanie statusu uzdrowiska.
Następnie głos zabrał Paweł Wolicki, prezes spółki Latoszyn Zdrój, który opowiadał o leczniczych właściwościach wody siarczkowo-siarkowodorowej wydobywanej w Latoszynie, schorzeniach, na które pomaga oraz o cenach za korzystanie z basenu. O dobroczynnym wpływie wód siarczkowo-siarkowodorowych na zdrowie mówią także lekarze.
Ja uważam, że życie jest ruchem, pluskanie się w basenie to jest jeden plus, a drugi plus to właśnie te właściwości tych siarczków, które wzmacniają odporność na, na stresy, działają odprężająco. No, część dolegliwości w ogóle prawdopodobnie z układu kostno-stawowego i z układu krążenia odchodzi, go on, prawda?
Basen jest dostępny dla wszystkich chętnych, a cennik biletów znaleźć można na stronie internetowej Uzdrowiska Latoszyn.
Każdy z, z Państwa może skorzystać, o ile nie ma przeciwwskazań, bo przeciwwskazania do kąpieli też są, to trzeba wiedzieć.
A jakie są?
Przeciwwskazania przede wszystkim choroby sercowo-naczyniowe. Dużo z nas na nie cierpi, nie każdy się przyznaje, ale niestety są to przeciwwskazania, zwróćmy na to uwagę. Kupując bilet i no, nie oszukując, że, że, że jest w porządku, a nie jest. Tak.
Czy tutaj będzie czuwał jakiś lekarz nad...
Wejście przede wszystkim na zasadach zapoznania się z regulaminem. Lekarz jest, ale nie będzie stale, także no, trzeba być czujnym.
Po przemówieniach zaproszonych gości kolejnym etapem było uroczyste przecięcie wstęgi i poświęcenie budynku przez proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Latoszynie, Piotra Grzankę, jako symbol zakończenia budowy i oddania do użytku basenu uzdrowiskowego w Latoszynie. Na zakończenie wszyscy obecni na uroczystości mogli zwiedzać budynek nowo powstałego basenu.
dwudziestu najbardziej uzdolnionych artystycznie i sportowo młodych ludzi otrzymało stypendium od burmistrza Dębicy. Uroczyste wręczenie nominacji odbyło się w dębickim ratuszu.
Uczniowie na uroczyste odebranie stypendiów przyszli ze swoimi rodzicami. W gronie stypendystów znalazło się dziesięciu wyróżniających się sportowców i dziesięciu uczniów wyróżniających się w sferze artystycznej. Wśród uczniów, którzy otrzymali stypendia artystyczne, była Alicja Wojnarowska, która ma także osiągnięcia sportowe. Od kilku lat uprawia z sukcesami tenis.
Ja się zajmuję monodramami, to jest spektakl, w którym gra jedna osoba, ale oczywiście swoje umiejętności szkole w Miejskim Ośrodku Kultury, a pod okiem pani Dominiki Mygoń. Wydaje mi się, że jednak wolę aktorstwo, że aktorstwo to jest to, do czego chcę dążyć, w którym się doskonalić, a tenis jest taki dodatkowy, taką, gdzie mogę spędzać wolny czas i w którym się bardzo dobrze czuję.
Stypendia burmistrza Dębicy otrzymały trzy tancerki szkoły tańca i ruchu Soul Dance, które zdobyły wysokie miejsca na Mistrzostwach Świata i Europy. Najbardziej utytułowana zawodniczka tej szkoły to dziesięcioletnia Karolina Olszewska. Stypendia otrzymały także Oliwia Szela i Nadia Śliwa, które tańczą ze sobą w duecie, ale też solo i w formacji.
W tamtym roku miałyśmy i w solówkach sukcesy, i w duetach, i w grupach, ale takie największe to właśnie w duecie miałyśmy pierwsze miejsce, w mini formacji, w formacji też pierwsze, więc ten, ten rok to był taki najlepszy. No w solówkach ja miałam szóste, a Oliwia siódme? Ósme chyba. Ósme albo siódme, no coś takiego.
Ósme.
Na co przeznaczysz, Oliwia?
No, najbardziej to bym chciała na właśnie jakieś warsztaty taneczne i właśnie w tym kierunku, żeby się rozwijać właśnie tanecznie.
Nadia, na co przeznaczysz?
No ja tak samo, no bardzo dużo wydaje się na warsztaty. Jeśli właśnie chce się jakby dalej tańczyć i dalej się rozwijać, to trzeba jeździć jak najwięcej i wiadomo, że też w innych krajach są warsztaty i szkoleniowcy dobrzy, więc też dużo pieniędzy na to idzie, więc stypendium to jak najbardziej na to.
Wśród sportowców, którzy otrzymali stypendium od burmistrza, znalazł się Borys Maciechowski, zawodnik Dębickiej Akademii Karate Tradycyjnego, wielokrotny uczestnik zawodów krajowych.
Takie dwa największe to były Puchar Polski Dzieci, trzecie miejsce i Liga Międzywojewódzka, pierwsze miejsce.
Każdy ze stypendystów otrzyma po trzysta złotych miesięcznie od września do czerwca przyszłego roku.
To jest taki bonus, taki gratis do tej ciężkiej pracy, którą muszą włożyć w treningi. Nieraz wstają późną, znaczy wczesnym bardzo rankiem albo późną nocą kładą, żeby po prostu te wyniki, które osiągają, mogły dalej procentować ich rozwoju i karierze.
Spotkanie w ratuszu zakończyło się wspólnym zdjęciem wszystkich uczestników tej uroczystości.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę dużo ciepła, bo nam się przyda na tą jesienną porę. Do zobaczenia.